Żyła sobie pewna lisica, która zawsze chętnie zajadała się wszystkim, co znalazła. Pewnego razu przechodziła obok winnicy, gdzie właśnie dojrzały piękne duże winogrona. Błękit gron spoglądał na lisicę, że nabrała ogromnej ochoty, by ich spróbować. Wyglądały bowiem bardzo słodko. Lisica sięgnęła, ale nie dosięgła winogrona. Wisiał za wysoko. Spróbowała podskoczyć, ale to wciąż nie wystarczyło. Próbowała wspiąć się na płot, ale płot był już stary i deski pod nią pękły. Skakała, wspinała się i spadała, tylko po to, by dosięgnąć winogrona. Ale na wszystko było już za późno. Winogrona rosły wysoko. Lisica sapała ze zmęczenia, jakby właśnie przebiegła maraton. Język zwisał jej z pyska, gdy łapała oddech. Dyszała przy tym, rozczochrała sobie futro. W końcu lisica opuściła ogon i odeszła z niczym. No i co? Mówi sobie lisica. I tak te winogrona były kwaśne jak szczaw. Nawet gdybym tam weszła, i tak by mi nie smakowały. Ale lisica się myliła. Winogrona były słodkie. Ona to w głębi duszy dobrze wiedziała, ale celowo je oczerniła, żeby nie było jej żal, że nie mogła ich dosięgnąć. Od tamtej pory mówi się kwaśne winogrona o tym, co ktoś oczernia tylko dlatego, że nie może tego mieć, nawet jeśli jest słodkie lub ładne. Jeśli podobało Ci się moje czytanie, kliknij zasubskrybuj lub zostaw łapkę w górę.